Baśniowy szlak Suwalszczyzny. Tutaj czekają na Ciebie prawdziwe wioski bajek. Na przykład w wiosce Wesołych Wędrowców z Jankiem Wędrowniczkiem i Podziomkiem poznasz zagadki z życia wsi, sztukę wytwarzania mąki i łowienia ryb oraz tajemnice meteorologii. W tym największy tradycyjny termometr zgłoszony do Księgi Rekordów Guinnessa. Zapraszam do ośrodka Maniówka w Nowej Wsi.
Słuchajcie, rozdam wam teraz mapy. Proszę. Będziemy, idąc do lasu, rozwiązywać zadania. To będą podpowiedzi. Spójrzcie na mapę. Co wy tu widzicie? Czy jest na przykład jakieś drzewko zaznaczone?
Tak.
Jest czy nie ma? Jest? Tak? A czy jest na przykład jakaś postać?
Tak, jest.
A skąd wiecie jak?
Bo ja widzę.
Któż to taki? A może jakiś krasnoludek? Pójdziemy poszukać, słuchaj, pójdziemy poszukać go w lesie.
No Patrz.
Las jest blisko Maniówki.
Hej, patrz!
Co takiego? Co zauważyłeś? A, krasnoludka.
Ludzika.
Ale jeszcze nikt nie wie, jak on ma na imię.
Dziadek.
Dowiemy się za kilka chwil.
Ja wiem, jak on ma na imię. Nie ma krasnoludka żadnego. No, jest albo sztuczny robocik jakiś.
No, bardzo, zapowiada się bardzo fajnie, jak będzie, to zobaczymy jeszcze.
Bo jakieś specjalne zadania dostaliście Państwo.
Tak, dostaliśmy mapę i będziemy szukać przygód.
W rączkach będziecie trzymały mapę.
Jak tam dziewczyny gotowe na przygody jesteście?
Tak.
Teraz słuchajcie, musimy się rozgrzać przed wędrówką, bo jest zimno, jest trochę mroźno. Nas oczywiście grzeją emocje, ale żebyśmy się nie przeziębili, na momencik odkładamy swoje karteczki, ustawiając się w kółeczko. W kółeczku stoimy, mamy wierszyk na rozgrzewkę przed wędrówką. Trzemy rączki, rozgrzewamy rączki, już rozgrzane rączki.
Tak.
To teraz, słuchajcie, ja powolutku powiem rymowankę, a wy już się jej uczycie i powtarzacie za mną figury. Kucnij i wstań. Ręce do góry. Pomachaj nimi, dotknij fryzury. Zegnij się w pasie, ręką sięgnij w bok, chwyć przyjaciela i wspólny skok. Robimy szersze kółeczko. Kto już zapamiętał, powtarza. Kucnij i wstań.
Tak.
Ręce do góry.
Ręce.
Pomachaj nimi, dotknij fryzury. Zegnij się w pasie, ręką sięgnij w bok, chwyć przyjaciela i wspólny.
Ciela.
A teraz głośno mówicie ze mną. Kucnij i wstań.
Wstań.
Ręce do góry. Pomachaj nimi, dotknij fryzury.
Pomachaj nimi. No i fryzury.
Zegnij się w pasie.
Zegnij się.
Ręką sięgnij w bok, chwyć przyjaciela i wspólny.
I nok. Przyjaciela. Skok!
Zapraszam.
Mati szybko! Mati szybko!
Szybko!
Mateusz Grędziński. Jesteśmy w Nowej Wsi w zasadzie. 9 km od Suwałk. Pójdziemy teraz na najwyższy punkt w ogóle Maniówki.
Świetnie, no to chodźmy.
Będziemy mieli najlepszy widok na największą czarną dziurę na świecie, czyli pole tutaj obok. Pod nami będzie właśnie projektowane planetarium. Ja to planetarium rzucę na budynek. Będzie dużo, dużo fajniej. Ciężej jest poprowadzić zajęcia tak, żeby dzieciaki nie wyszły. Byłyście zadowolone? Tak, no bo wypada tak powiedzieć, tak? Tylko tak, tak, tak! Dzieci nie ściemniają, znaczy ten, kto nie widzi i chce słuchać tylko to, co one mówią, no to fakt, ściemniają, no znaczy dzieci są mistrzami w ściemnianiu generalnie. Ale jeżeli im się coś nie podoba i będą wiedziały, że mogą to powiedzieć, to pojadą jak najlepszy przyjaciel. Po prostu objadą człowieka od A do Z, każdy błąd mu wytkną. Do dzieci trzeba trafić, no to tak jak z drzwiami, można się z nimi szarpać, a można pójść poszukać klucza po prostu, no. Nie ujednolicać, broń Boże. Trzeba mieć przede wszystkim energię, pasję, tego się nie da nauczyć. Znaczy ja mam takie wrażenie, że naszego zawodu, tej animacji, bycia animatorem nie da się nauczyć. Można się doszkolić ewentualnie, natomiast nauczyć się tego po prostu nie da.
Renata Zakrzewska, kierownik Biura Suwalskiej Izby Rolniczo-Turystycznej.
Z jednej strony mamy Marię Konopnicką, która urodziła się w Suwałkach, prawda, jest autorką wielu baśni, bajek dla dzieci, więc Krasnoludki, Sierotka Marysia, <laughs> Panna Borówczanka i tak dalej, prawda, Król Jagodowy. Ale też właśnie ta baśniowość Suwalszczyzny wynika właśnie z krajobrazów w ogóle z takiej trochę tajemniczości, a zresztą też mamy pana marszałka, który też mieszkał w Suwałkach, a jest autorem Reksia. Więc po prostu też jak gdyby te bajkowe postaci się też tak jak gdyby przemieszczają. Suwalszczyzna kraina jak baśń, bo to jest takie hasło, które staramy się promować już od dłuższego czasu. Staraliśmy się jak gdyby zintegrować rodziców z dziećmi, żeby rodzice i dzieci miały jak gdyby możliwość właśnie spędzenia ze sobą czasu, wspólnej zabawy i też odkrywania właśnie Suwalszczyzny. I dzięki naszej akcji paszportowej właśnie to dajemy, tak? To po prostu jak gdyby umożliwiamy. I tą akcję już kontynuujemy trzeci sezon i mamy naprawdę bardzo wiele pozytywnych jak gdyby relacji od turystów, że bardzo im się podoba ta zabawa, bo dzieciaki naprawdę bardzo mocno się w to angażują. Można powiedzieć, że o wiele lepiej wiedzą od rodziców, gdzie trzeba pojechać, planują trasę i prawda, jakie mają, że tak powiem, do zaliczenia kolejne punkty, a też są właśnie questy. Mamy 15 questów na Suwalszczyźnie, dzięki którym też można dowiedzieć się kilku fajnych rzeczy o danym miejscu, tak? Czy mieście, czy miejscowości, że po prostu edukacja poprzez zabawę i też integracja właśnie rodzin.
Chodzi taki mały człowiek, na dzień dobry dostaje taki pakiet, tak? To jest właśnie ten paszport, o którym pani wspomniała.
Tak, oczywiście dostaję tak zwany pakiet powitalny na Suwalszczyźnie, gdzie mamy ulotkę z 60 miejscami, które warto zobaczyć w naszym regionie. I też paszport małego wędrowca oraz kartę, która jak gdyby później upoważnia do grania właśnie w taką grę przeglądarkową opartą o mapę Suwalszczyzny, historię, postacie, gdzie też dzięki właśnie tej grze możemy dowiedzieć się kilku fajnych rzeczy. A w paszporcie właśnie z tych 60 miejsc zostały wybrane 24 miejsca, gdzie zdobywamy pieczątki za samo odwiedzanie danego miejsca i plus jeszcze właśnie można zdobyć 15 pieczątek za rozwiązanie questu, za rozwiązanie właśnie tego hasła końcowego, gdzie za to właśnie otrzymujemy pieczątkę. I oczywiście jest nagroda, prawda? Jest trud, ale jest nagroda. Więc z tych 24 wystarczy zdobyć 12 pieczątek i plus 3 za questy i wtedy można się do nas czy do innego Centrum Informacji Turystycznej w regionie zgłosić po nagrodę. Mamy oczywiście nagrody dla małych dzieciaków w postaci domku i trzech właśnie krasnoludków, ale też mamy dla starszych bardzo fajnie wydaną książkę z baśniami, 60 baśni właśnie Suwalszczyzny, zilustrowaną naprawdę fajnymi rysunkami właśnie dzieciaków, które brały udział w konkursie plastycznym na temat właśnie Suwalszczyzny. Odbywał się konkurs, w ramach tego konkursu zostały wyłonione najlepsze prace w różnych kategoriach wiekowych i też właśnie to jest bardzo fajna nagroda.
To cieszy się popularnością głównie w sezonie letnim, czy to jest tak, że przez cały rok można brać udział w tej zabawie z paszportami?
Oczywiście jak najbardziej można brać cały rok.
Przypomnę, wędrowaliśmy szlakiem baśniowym, odwiedziliśmy wioskę wesołych wędrowców w Nowej Wsi na Suwalszczyźnie.